To jest ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Rozmawiamy o konflikcie wokół składki zdrowotnej.
ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.
Przed mikrofonem Arkadiusz Gruszczyński, to jest podcast ósma dziesięć Gazety Wyborczej. Państwa gościnią jest posłanka Barbara Oliwiecka z Klubu Parlamentarnego Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, witam Państwa.
W koalicji piętnastego października rozgrzał nowy spór, nowy stary spór o finansowanie składki zdrowotnej z budżetu państwa. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt jest za tym, żeby ta składka dla przedsiębiorców była obniżona. Za tą propozycją opowiada się również Koalicja Obywatelska, ale przeciwna jest Nowa Lewica. Czy istnieje jakakolwiek szansa, jakiś cień szansy, żebyście się państwo z Lewicą w tej sprawie porozumieli?
Mam nadzieję, że tak, dlatego że mm, tutaj doprecyzuję, to część składki ma być pokrywana z budżetu państwa, to znaczy musimy obniżyć składkę przedsiębiorcom, to jest y, i pracownikom również, ale etapujemy to. To jest e, oczywiście nasza część naszej obietnicy wyborczej. Mówię tutaj zarówno o Koalicji Obywatelskiej, ale przede wszystkim Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Trzecia Droga, ale również i Lewica mówiła o tym, że trzeba naprawiać państwo po wprowadzeniu przez Prawo i Sprawiedliwość Polskiego Ładu, bo to wtedy właśnie składka zdrowotna została zamieniona na nic innego jak podatek. I to podatek płacony również od sprzedaży środków trwałych na przykład. My jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt zadeklarowaliśmy bardzo jasno, to Szymon Hołownia z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem bardzo ostro postawili sprawę, że trzeba po prostu obniżyć tą składkę, naprawić no, państwo polskie w tym zakresie. I faktycznie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku udało nam się wprowadzić dwie zmiany. To dotyczyło obniżenia składki zdrowotnej dla przedsiębiorców, którzy osiągają najmniejszy dochód, czyli do minimalnego wynagrodzenia, jak również usunęliśmy z podstawy naliczania składki zdrowotnej sprzedaż środków trwałych. Teraz jest czas na drugi ruch, na to, żeby po prostu obniżyć większej ilości przedsiębiorcom tą składkę.
Czy w sytuacji, w której budżet przekazywany do Narodowego Funduszu Zdrowia, przekazywany na opiekę zdrowotną jest niewystarczający? No przecież o tym mówią wszyscy eksperci, którzy zajmują się opieką zdrowia w Polsce, że tych pieniędzy jest za mało. Jesteśmy jako Polska na samym końcu w krajów O B W E, jeśli chodzi o finansowanie, finansowanie ochrony zdrowia, nawet na tle naszych najbliższych sąsiadów, Czechów, Słowaków, Niemców, nadal te nakłady, jeśli chodzi o stosunek do P K B, jest naprawdę niski. Czy to jest dobry moment, żeby obniżać tę, tę składkę zdrowotną dla przedsiębiorców?
Poza, znaczy, po pierwsze jesteśmy odpowiedzialni i obniżenie składki zdrowotnej nie oznacza, że te pieniądze nie wpłyną z innych źródeł do Narodowego Funduszu Zdrowia. Koszty, które proponujemy, rozwiązań, które proponujemy, to jest cztery przecinek sześć miliarda. I minister finansów jasno zadeklarował, że te pieniądze wpłyną do N F Z-u z innego źródła. Tutaj chodzi o to, żeby faktycznie uwolnić, pomóc tym małym i średnim polskim firmom, które są nadmiernie w tej chwili obciążone. Przecież jeżeli takie firmy zaoszczędzą te cztery przecinek sześć miliarda łącznie, one, przedsiębiorcy nie pojadą na wakacje za te pieniądze. Oni zainwestują te pieniądze w gospodarkę, oni zatrudnią ludzi albo podwyższą wynagrodzenia. Te pieniądze wrócą jakkolwiek do budżetu państwa. Nie może być tak, że mały i średni przedsiębiorca w Polsce ponosi konsekwencje niedofinansowania służby zdrowia. My już w tym roku dołożyliśmy do systemu zdrowia trzydzieści miliardów. My musimy raczej myśleć i w tą stronę bym nakłaniała panią minister Leszczynę.
No właśnie, bo mówił pani o, o pani ministrze Izabeli Leszczynie, która zapowiedziała, że nie podniesie ręki w trakcie głosowania za obniżeniem składki zdrowotnej. Jak pani komentuje tę, tę wypowiedź?
No to, to znaczy, to jest po pierwsze wyłamanie się ze stu konkretów, które Koalicja Obywatelska składała. To jest po pierwsze. Po drugie, my cały czas mówimy, o tym mówi Szymon Hołownia bardzo wyraźnie, tu nie chodzi o to, żeby ciągle dosypywać pieniądze do systemu zdrowia, bo kiedyś było siedemdziesiąt miliardów, teraz jest dwieście dwadzieścia miliardów, a pacjenci nie odczuwają takiej drastycznej poprawy. Tu chodzi o to, żeby zreformować system zdrowia i tym powinna się zająć pani Leszczyna. Jako pani minister niestety nie przedstawiła do tej pory żadnych takich systemowych rozwiązań, a systemowe rozwiązania, których oczekują pacjenci i cały personel medyczny i budżet państwa, są takie, żeby więcej nacisku postawić na te, na profilaktykę, na lekarzy rodzinnych, czyli odciążyć te najbardziej kosztowne elementy w systemie zdrowia, jakim są szpitale, sory i tak dalej, bo no niestety jest to w tej chwili troszeczkę odwrócone do góry nogami. Więc my oczywiście w tej chwili mówimy tak, składka zdrowotna chcemy, żeby była obniżona e, dla małych i średnich przedsiębiorstw. Naprawdę to nie są, my nie mówimy o firmach wielkich, my mówimy o przedsiębiorcach, które zarabiają dochód średniokrajowy albo do stu pięćdziesięciu średniej krajowej. One mają, oni mają mieć obniżoną składkę zdrowotną do dziewięciu procent od siedemdziesięciu pięciu procent minimalnego wynagrodzenia. I to jest tutaj kluczowe, żeby właśnie wesprzeć tych małych, średnich przedsiębiorców.
Lewica Opowiada się również za tym, żeby w miejscu składki zdrowotnej pojawił się nowy podatek, podatek, który byłby uiszczany, płacony nie tylko przez osoby fizyczne, ale też przez przedsiębiorstwa, przez duże korporacje. Jak pani ocenia tego typu propozycje?
Ja chcę zobaczyć konkretne ustawy i wtedy będę mogła się do tego odnieść. To jest najważniejsze, bo
Ale nie uważa pani, że, ale nie uważa pani, że duże korporacje, firmy powinny również dokładać się w jakiś sposób do ochrony zdrowia?
Lewica mówi różne rzeczy. Ale oczywiście, że się i, i, i dokładają się, bo przecież oni też odprowadzają e, podatki i składki. Naprawdę to finansowanie systemu zdrowia musi być sprawiedliwe. My chcemy również jakby odciążyć tutaj te składki, które płaci pracownik, przez pracodawcę oczywiście. To są kolejne etapy, ale najważniejsze jest to, że tutaj trzeba działać właśnie dwutorowo. My, y, czyli zmieniać system zdrowia, żeby był bardziej optymalny, żeby te pieniądze były wykorzystywane w lepszy sposób, bo dosypywanie do dziurawego worka jeszcze nigdy nikomu nie poprawiło sytuacji. A z drugiej strony my naprawdę nie zdajemy sobie sprawy i czasami mam wrażenie, że lewica szczególnie o tym zapomina, skąd się biorą pieniądze w budżecie. Pieniądze w budżecie biorą się również w dużej części po prostu z polskich przedsiębiorstw, małych, średnich. I my nie możemy ich dożynać, bo już mamy i mamy rekordowe ilości zamykania się firm, rekordowe ilości zawieszania działalności. To z czegoś wynika. My musimy pobudzać polską przedsiębiorczość również dlatego, żeby ona była atrakcyjna i konkurencyjna na rynkach europejskich. W tej chwili tak nie jest. Ja codziennie dostaję informacje od przedsiębiorców, że naprawdę nie mają z czego inwestować, nie mają jak myśleć o rozwoju, bo są w bieżączce od pierwszego do pierwszego. Koszty pracy, składka zdrowotna tak wysoka jak jest, no, no nie sprzyja rozwoju tych małych i średnich firm.
Kolejnym tematem jest fundusz kościelny. Od grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Władysław Kosiniak-Kamysz nie przedstawił żadnej propozycji związanej z reformą lub likwidacją funduszu kościelnego, mimo zapewnienia złożonego przez premiera Donalda Tuska, że te propozycje na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zostaną nie tyle ogłoszone, ale również przyjęte w formie rozporządzenia lub ustawy. Dzisiaj, prawie półtora roku po tych deklaracjach, faktycznie nic się nie wydarzyło. Lewica na początku tego tygodnia zapowiedziała złożenie własnego projektu ustawy likwidującego Fundusz Kościelnych. Jakie będzie stanowisko Klubu Parlamentarnego Polski dwa tysiące pięćdziesiąt w tej sprawie?
Znaczy my mówimy od początku jasno, to był jeden z pierwszych programów Szymona Hołowni, rozdział Kościoła od państwa. Fundusz Kościelny jest takim nośnym elementem, takim bardzo symbolicznym i oczywiście nie wolno wylać dziecka z kąpielą, to znaczy pewne koszty, które są finansowane w tej chwili przez Fundusz Kościelny, i tak będą musiały być ponoszone przez państwo. Kwestia znalezienia odpowiedniej formy. Mam tu na myśli taką działalność kościelną, jak na przykład prowadzenie ośrodków dla samotnych matek, dla osób chorych, czy ochrona zabytków. To są rzeczy, które są finansowane z Funduszu Kościelnego. To jest faktycznie taki relikt.
Ale jed-, ale jednocześnie są finansowane również składki emerytalne i zdrowotne dla części duchowieństwa.
Tak, są finansowane składki dla tej części duchowieństwa, która nie podejmuje innej pracy zarobkowej, czyli nie dla katechetów, nie dla kapelanów. To trzeba absolutnie zreformować. Natomiast państwo i tak ponosi koszty jakby no, takiej społeczne osób, które nie mają swojego dochodu, funkcjonowania tych osób, zabezpieczenia ich też później emerytur. Natomiast to, co jest istotne, mówimy jasno, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt jest za rozdziałem Kościoła od państwa, bo to nie sprzyja ani państwu, ani Kościołowi. Bardzo nam zależy na tym, żeby te wszystkie rozwiązania były takie w drodze konsensusu, polubowne, bo są osoby z Kościoła katolickiego wierzące, którym również ten sojusz taki bliski się nie podoba. Liczymy na to, że będzie to rozwiązanie rządowe, a nie poselskie. To jest bardzo ważne, dlatego że tak jak w przypadku składki zdrowotnej, to muszą być rozwiązania na lata stabilne i takie no, uzgodnione, wprowadzone w sposób taki konsolidacyjny. Jesteśmy za tym, żeby fundusz kościelny był zmieniony. Nie wiem, czy to w formie różne padają tutaj propozycje. Czekamy na tą obiecaną ustawę, bo to może być również jakiś odpis podatkowy, ale ten odpis podatkowy też musi na przykład zabezpieczyć małe kościoły protestanckie, które nie utrzymają się z samego odpisu kościelnego, więc zmieniajmy to. Natomiast też pamiętajmy, co jest największym problemem, właśnie największym problemem, z którym mieliśmy do czynienia i to już był poziom naprawdę mocno patologiczny, to były przepływy niekontrolowane, miliardowe na działalność biznesową Kościoła. Nie społeczną, charytatywną, tylko biznesową do ojca Rydzyka, który na przykład z, ministerstw, z Funduszu Sprawiedliwości y, otrzymywał pieniądze na rekolekcje dla prawników. Taka działalność kościelna powinna być finansowana przez Kościół. Natomiast państwo powinno wspierać te działalności, które są no, takie społeczne, charytatywne, jak wspomniane już właśnie na przykład prowadzenie domu samotnej matki, chorych czy bezdomnych. Także my jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, tak jak mówię, powtarzam, rozdział państwa, rozdział Kościoła od państwa.
Jak pani myśli, dlaczego wicepremier Kosiniak-Kamysz nie wywiązuje się z swoich obowiązków w tej sprawie?
Wie pan co, nie wiem, jest też, nie wiem, powiem,
Może coś pani wie więcej niż opinia publiczna. Jest to w końcu państwa koalicjant.
powiem szczerze, nie wiem, nie znam harmonogramu prac tego, rozumiem, tej rady, tak, powołanej, na, na czele której stanął między, tak, międzyresortowy zespół.
Międzyresortowy zespół, który pracuje nad zmianami w Funduszu Kościelnym.
Też trochę sobie patrzę na to, ile w ostatnim czasie minister e, obrony narodowej, wicepremier Kosiniak-Kamysz e, ma zadań związanych z obronnością, więc być może tak, być,
No to może powinien to przekazać komuś innemu, na przykład ministrze Dziemianowicz-Bąk, która się wyrywa w tej sprawie.
być może, być może tak. Zostawiam to już do decyzji pana premiera. Nie chciałabym, żeby ten temat był tematem stricte kampanijnym, bo
Ale się chyba stał kampanijnym tematem, ponieważ na konferencji, na konferencji prasowej w Sejmie na początku tego tygodnia przedstawiciele Polskiego Stronnictwa Ludowego narzekali, że Lewica zajmuje się atakowaniem Kościoła, a Władysław Kosiniak-Kamysz zajmuje się obroną granicy przed Rosjanami.
to szkoda. No trochę się obawiam, że Lewica faktycznie wykorzystuje ten temat do celów kampanijnych, a to nie o to chodzi. Nie chodzi o to, żeby toczyć jakieś wojenki wewnątrz koalicji. To jest po pierwsze, albo żeby wykorzystywać ten temat do promowania swojej kandydatki czy swojego ugrupowania. My tu naprawdę musimy wypracować takie rozwiązania, które będą społecznie akceptowalne. I teraz, co jest jeszcze ważne, my w, kon- w Konstytucji mamy dobre zapisy. To bardzo często musi się zmienić nastawienie polityków. To, żeby nie wykorzystywali Kościoła do budowania swojej pozycji w kampaniach wyborczych albo poza nimi. Ja tutaj zawsze podaję przykład tych pierwszych ław w kościele zarezerwowanych dla polityków. Tak być nie może. Jeżeli polityk idzie do kościoła jako wierny, siada tam, gdzie jest wolne miejsce. To nie muszą być pierwsze ławy. To może być e, ławka ostatnia albo, albo gdziekolwiek. Natomiast to trzeba bardzo rozdzielić. I tutaj my kiedyś proponowaliśmy taki kodeks dobrych praktyk, bo to drażni, to drażni również osoby wierzące, a Kościół na tym po prostu traci. Więc nie wszystkie rozwiązania są legislacyjne, czasami też potrzeba po prostu no, zmienić takie nastawienie. Ja myślę, że Szymon Hołownia jest takim wzorem, który potrafi, jako osoba wierząca, zdeklarowana, która jawno, jawnie o tym mówi, potrafi bardzo wyraźnie oddzielić rolę polityka od tego, jak praktykuje swoją wiarę, żeby nigdy nie było, tak, tylko ostatnie zdanie, żeby nigdy nie było właśnie łączenia, żeby się nikomu już nigdy nie myliło ministrant z ministrem.
Pani posłanko, za chwilę przejdziemy, za chwilę przejdziemy do... Mhm. Pani posłanko, za chwilę przejdziemy do Szymona Hołowni i kampanii wyborczej, w której pan marszałek uczestniczy, ale jeszcze chciałbym zapytać, czy pamięta pani takie czasy przed dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem, kiedy opinia publiczna była zbulwersowana tym, co się działo w koalicji rządzącej, ówczesnej koalicji rządzącej Zjednoczonej Prawicy. Przypomnę, że minister Ziobro mówił o premierze Morawieckim, że jest miękiszonem. Morawiecki chciał pozbyć się z rządu ludzi związanych z Antonim Macierewiczem. Ciągle docierały do nas, do dziennikarzy, ale też wyborców, informacje o tym, jak źle dzieje się w Zjednoczonej Prawicy, która wtedy rządziła. Nie ma pani wrażenia, że teraz dzieje się to samo, że i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, i Nowa Lewica toczą ciągłe spory o różne sprawy, co do którego mogłoby się wydawać, że istnieje konsensus?
Nie, to jest absolutnie inny rodzaj mm, sporu. To jest dyskusja taka parlamentarna, koalicyjna, wewnątrzkoalicyjna, która tak długo, jak jej jakby skutkiem są lepsze rozwiązania prawne, jest dobra. My się nie boimy tego sporu parlamentarnego. My wręcz mówimy, że parlamentaryzm wrócił do Sejmu. Proszę pamiętać o tym, że za czasów Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy ustawy były procedowane bardzo szybko, nie było dyskusji w parlamencie, było za to przekupywanie przez Jarosława Kaczyńskiego swoich koalicjantów różnymi funduszami, na przykład właśnie Funduszem Sprawiedliwości, przymykaniem oczu na nieprawidłowości w różnych instytucjach, jak na przykład właśnie w Krajowym Rejestrze Nieruchomości, po to tylko, żeby koalicjanci głosowali. U nas tego nie ma. U nas ten spór jest jawny, dyskusja parlamentarna ma prawo się toczyć i ona się toczy. Natomiast my zawsze sobie podajemy rękę, zawsze rozmawiamy, dyskutujemy. Oczywiście, że mamy wobec siebie, no mamy różnicę i na tą różnicę też jest zgoda i ona była od początku, dlatego była spisana umowa koalicyjna jako część wspólna do realizacji, a oczywiście w innych aspektach będziemy troszkę tą kołdrę przeciągać, ale tacy są nasi wyborcy, oni mają różne priorytety.
Kto podgrzewa tę atmosferę? Kto bardziej podgrzewa tę atmosferę? Polska dwa tysiące pięćdziesiąt czy Nowa Lewica? Takie pod, podchwytliwe, podchwytliwe pytanie.
Nie podgrzewamy jako Polska dwa tysiące, nie, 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 nie podgrzewamy jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt tej atmosfery, natomiast mówimy wprost, jeżeli nasza ustawa, która na przykład o darmowej antykoncepcji dla kobiet do dwudziestego piątego roku życia, jeżeli ustawa dotycząca depenalizacji aborcji, jeżeli ustawa trzeciej drogi dotycząca zniesienia tej, tego zakazu haniebnego wykonywania legalnej aborcji w przypadku bardzo ciężkich wad płodu jest przeciągana w komisjach, to my nie patrzymy, czy tam zasiada przewodniczącą jest ktoś z Lewicy, czy ktoś z Koalicji Obywatelskiej, tylko mówimy jasno, obywatele na to czekają. Jeżeli Lewica ma swoje postulaty i słusznie, dobrze, niech się domaga szybszych rozwiązań w zakresie właśnie na przykład właśnie likwidacji Funduszu Kościelnego. My się musimy dyscyplinować, motywować do pracy, więc nie traktuję tego w kategorii, nie będę tutaj nikogo obwiniać. Wierzę, że usiądziemy do stołu i tak ustalimy kwestie związane ze składką zdrowotną, że Lewica da się przekonać, że mali przedsiębiorcy nie muszą i nie mogą ponosić konsekwencji niedofinansowania służby zdrowia, że to musi być rozłożone sprawiedliwie no i, i solidarnie. I tak samo w innych kwestiach, tak jak na przykład w kwestii Funduszu Kościelnego, P S L też musi zrozumieć, że pewne prace muszą przyspieszyć.
Dwa pytania związane z kampanią prezydencką. Szymon Hołownia w najnowszym sondażu C B O S-u jest czwarty. Z tą różnicą, że między czwartym a trzecim miejscem różnica wynosi czternaście punktów procentowych. Czy do osiemnastego maja Szymon Hołownia co musi zrobić, żeby dogonić Sławomira Mentzena?
Być sobą i jest sobą i już widzimy, że z sondażu na sondaż jest coraz więcej tych punktów. Ja jestem bardzo zdystansowana do sondaży, bo gdybym patrzyła na sondaże, nie rozmawialibyśmy dzisiaj, na pewno nie rozmawiałby pan z posłanką, bo nie dawali nam szans na wejście do Sejmu. Natomiast jeżdżę tam, gdzie mogę, z Szymonem Hołownią, spotykamy się z ludźmi i widzę, jak on bardzo zyskuje w takich kontaktach bezpośrednich, <laughs> zupełnie na odwrót niż Sławomir Mentzen, który ma wyuczone formułki.
Ale nie ma pani wrażenia, że te kontakty bezpośrednie z wyborcami, ja rozumiem, że one są częścią waszej kampanii wyborczej, ale Szymon Hołownia jeździ po Polsce dopiero od dwóch tygodni. Wcześniej to co robił?
Bo jest tak, powiedział jasno, że bierze urlop jako marszałek Sejmu, bo przecież sprawował tą funkcję i w zasadzie chyba w zeszłym tygodniu wziął urlop tak zwany.
No i chyba dlatego ma dzisiaj cztery procent.
I myślę, że spokojnie, tak jak mówię, jesteśmy zawsze niedoszacowani w takich sondażach, to po pierwsze. Po drugie, będzie tylko zyskiwał. Przed nami jeszcze debaty prezydenckie, które mam nadzieję obnażą tą prawdziwą, słabą twarz Sławomira Mentzena, który, zresztą to pokazują jego spotkania, ma wyuczone formułki. Nie potrafi odpowiadać na pytania, mówi frazesy, mówi populistyczne rzeczy, więc ja jestem bardzo spokojna o wynik Szymona Hołowni. Jest zmotywowany, jest przekonany o swojej wizji Polski, o tym, że naprawdę czas skończyć z monowładzą, że Szymon Hołownia mówi jasno o tym, a ja w to bardzo wierzę, jest zmianą, a nie zamianą. I Polacy nie oczekują zamiany prezydenta z PiSu na prezydenta z Platformy Obywatelskiej, tylko oczekują zmiany i my naprawdę, ja to jestem przekonana, marszałek Szymon Hołownia jest tą osobą, która może być tym niezależnym prezydentem, niezależnym od przewodniczącego jednej partii i drugiej partii i przede wszystkim gotowy do współpracy z rządem, ale też do wysłuchania dobrych pomysłów opozycji. Takiego prezydenta dzisiaj potrzebujemy. Nie potrzebujemy ani długopisu kolejnego, ani oponenta, tylko partnera dla premiera.
I na tym kończymy dzisiejsze wydanie podcastu ósma dziesięć. Państwa gościnią była posłanka Klubu Parlamentarnego Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Barbara Oliwiecka. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
Program wydawała Martyna Turska. Ja się nazywam Arkadiusz Gruszczyński. Do usłyszenia.
Ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.